Co, pewnie spodziewaliście się dzisiaj tego odcinka, a ja wam powiem tak. Miał być dzisiaj ten odcinek, no miał być, ale wyszły problemy techniczne i dopiero teraz mogę to robić, a nie starczy mi czasu, żeby to ogarnąć wszystko. Więc dzisiaj jest taki odcinek typowo zastępczy. <laughs> Tuż przed takim boom. Może to będzie boom, może to nie będzie boom, się zobaczy. No i dzisiaj głównie będziemy się skupiać na pozdrawianiu, informacjowaniu i no i się zobaczy co jeszcze. O, to będzie daily vlog, zapamiętajcie. Pierwszą rzeczą, jaką muszę wam powiedzieć, napisałem na Facebooku, że będą posty na Insta co 2 tygodnie. Lecz skoro jest gorsza aktywność, bo co 2 tygodnie jest gorsza aktywność, to stwierdzam, że będzie jedno foto na jeden miesiąc. Może coś się wtedy ruszy? Nie wiem. Więc tak stwierdzam, że jedno zdjęcie na moim Instagramie będzie jedno zdjęcie na miesiąc. I drugą rzeczą, dostałem taką wiadomość, że mam pozdrowić pewną osobę. Dajcie mi chwilę, ja sobie tylko znajdę, co mam powiedzieć. Mam pozdrowić Dominisię z Metropolii, którą bardzo lubię. Miałaś, chciałaś, to masz i dedykuję tamtej drugiej osobie siedzącej koło ciebie. To you. No ale no offense, no offense. Także jeżeli tobie się podobają takie luźne daily vlogi, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję na dole i lecimy dalej. A dzisiaj jestem sam, więc może zrobię coś dobrego do jedzenia. Tak jeszcze wracając do tematu takiego informacyjnego, to polecam wpaść, bo bym zapomniał, żebyście wpadli na firmę Kot and Wosik Entertainment. A tak będąc poważnie, no to miałem zareklamować, no to reklamuję. Bang, bang. Więc dzisiaj na obiad wlatuje tak zwane spaghetti, czyli makaroni. Makaronik makaroniasty i... Wow! Wow, wow, wow! Fix spaghetti bolognese. I jest w ogóle 16:34 i dopiero teraz będzie taki szybki obiad, no. W ogóle doszedłem do takiego wniosku, że no jest Black Friday, co nie? A jest Black Friday. No i tak sobie myślę, co by tu zrobić, jakie przeceny? No to wam powiem tak. Wyjątkowo w ten Black Friday, w ten piątek, subskrypcja na moim kanale i łapka w górę jest 100% taniej i jest za darmo.
Więc możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję na dole z dzwoneczkiem. Dzwoneczek też jest za darmo, pamiętajcie o tym. Pod każdym odcinkiem też jest za darmo, ale w Black Friday jest wyjątkowo bardziej, bardziej za darmo. Generalnie przychodzę do Was z dwoma rzeczami. Po pierwsze, jest już rano, jak widzicie. A drugą rzeczą jest to, że przez ten komentarz w jednym z przyszłych odcinków będzie Q&A z hejtami, więc piszcie komentarze na dole i pojawicie się wtedy na Q&A. No i w sumie to tyle w tym odcinku. Wybaczcie za fryzurę, ale pada deszcz. Nie wiem, czy widać, nie widać, a ja dopiero co wróciłem. Więc to tyle w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na dole z dzwoneczkiem. Będzie mi z tego powodu bardzo miło i życzę wam miłego dnia, nocy, by the way.